Dziecko czteroletnie prześladowali, bo rodziców zabili, ale najpierw to był tata, a potem dał się ubowcom łamać. Nie, ale wcześniej AK było przecież od 42. No a potem a może tak, to znaczy miał taką moralność, że mógł się
Chociaż
Ale
Ale masz tu swoją.
Poczekaj chwilę, może jeszcze tego.
Ja już nie kumam. Tak, ja rozumiem. Koszulkę. A tak tylko
Niepodległego! Tak. Tylko jeszcze odbijcie trochę w prawo, żeby nie zasłaniać tego napisu pierwszego. Między tym, tak, dzięki. Znaczy no, dla mnie w prawo, dla was w lewo, przepraszam.
Żeby na tym ujęta była i żeby na ziemi jak najlepiej.
To nie mój milion. Laka możesz wyciąć.
Grzegorz Kozak i reprezentuję Narodowe Siły Zbrojne Okręg Szczecin. Dzisiejsze obchody zorganizowane zostały dla chwały bohaterów naszej ojczyzny przez Porozumienie Środowisk Patriotycznych. W sposób szczególny pragnę powitać zaproszonych gości, kombatantów Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, i innych organizacji podziemia niepodległościowego oraz mieszkańców Szczecina, w tym organizacje patriotyczno-narodowe.
Proszę wszystkich o powstanie do hymnu państwowego. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. To nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za swoim przewodem łączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za swoim przewodem i łączył się z narodem. Łączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za swoim przewodem łączył się z narodem. Po hymnie.
Chwała bohaterom!
Wzywamy żołnierzy wyklętych Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, Wolności i Niezawisłości, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, Ruchu Oporu Armii Krajowej, Konspiracyjnego Wojska Polskiego, Bojowego Oddziału Armii oraz wielu innych. Stańcie do apelu!
Wzywamy zamordowanych, żołnierzy wyklętych, organizatorów i przywódców Zrzeszenia Wolności i Niezawisłości, kontynuatorów idei Polskiego Państwa Podziemnego. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom! Wzywamy Was, poległych w walce i zamordowanych przez płatnych zdrajców i pachołków Rosji, żołnierzy wyklętych wszystkich okręgów. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom! Wzywamy Was, żołnierze wyklęci, którzy kontynuowaliście walkę o wolność i niezawisłość Polski z nową sowiecką okupacją na ziemi szczecińskiej, oddziałów WIN i Połakowskich, Polskiego Wojska Zjednoczonego oraz Bojowego Oddziału Armii. Stańcie do apelu!
Wzywamy tych, którzy najdłużej wytrwali w walce i jako ostatni zostali zamordowani przez PZPR-owskich namiestników Moskwy, żołnierzy wyklętych. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom! Wzywamy do zamęczonych, zamordowanych żołnierzy i służby cywilne Polskiego Państwa Podziemnego, żołnierzy wyklętych w łagrach sowieckich, Workuty, Kołymy, Skotyna, w katowniach reżimu PPR i PZPR. Do apelu!
Wzywamy do apelu wszystkich żołnierzy wyklętych, żołnierzy i członków służb cywilnych Polskiego Państwa Podziemnego, tych, co podjęli nierówną walkę i padli w boju lub zostali zamordowani przez sowieckiego najeźdźcę i polskich, PPR-owskich bądź PZPR-owskich komunistów. Tych, co zostali wyklęci z racji swego udziału w pierwszej antyniemieckiej konspiracji. Stali się przedmiotem krwawego komunistycznego terroru. Tych, którzy jako młodociani konspiratorzy podjęli wysiłki na rzecz Polski niepodległej. Tych, co po latach więzień i prześladowań zmarli, nie doczekawszy niepodległej Polski. Po latach więzień i prześladowań odeszli na wieczną wartę w III Rzeczypospolitej. Stańcie do apelu!
Zapraszamy teraz, dziękuję bardzo. Zapraszamy teraz do wysłuchania pułkownika w stanie spoczynku pana Bolesława
Żołnierzem Armii Krajowej. Byłem żołnierzem Armii Krajowej. Miałem 17 lat, gdy złożyłem przysięgę tej armii i zostałem jej żołnierzem. I jak słyszę o bohaterach, to nie czuję się większym bohaterem od was, młodzieży. Do was, młodych ludzi, mówię. Do was mówię, młodzi ludzie. Nie jesteście od nas gorsi nawet o centymetr. Gdybyście żyli wtedy, bylibyście akowcami. Zapewniam was. Bohaterstwo. Tak się szasta tym słowem, a to jest taka zwyczajna rzecz. Polega na przezwyciężeniu własnego strachu. Mają żołnierze momenty, mieli, że mogli się bać i przezwyciężyli ten strach. Dlatego byli bohaterami, a robili to dla naszej Polski. I my
Cześć i chwała bohaterom! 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 Cześć i chwała! Rozsierp!